Teraz wszystko wiem, błądziłam jak we śnie przez pół życia. Mówili garścią bierz, nie zastanawiaj się, liczy się chwila. Lecz duszę drążył głód, szansę mi dawał Bóg, czas wciąż mijał. Duch Święty mnie o moim grzechu przekonywał. Miłość, miłość nie zna granic. Jezus pozwolił się zabić. Rycerzem światła jest i świeci pośród nocy. Święci głoszą Jego cnoty wśród przejawów Bożej mocy. Nie musisz wierzyć nam na słowo, sprawdź to sam. Bóg sprawiedliwy jest, ukarać musiał grzech, posłał Syna, by cierpiał zamiast mnie, uśmierzył słuszny gniew, śmierć powstrzymał. Dzisiaj każdemu, kto uwierzy w prawdę tą, Bóg dał prawo, aby go wiecznie mógł nazywać swoim tatą. Miłość, miłość nie zna granic. Jezus pozwolił się zabić. Rycerzem światła jest i świeci pośród nocy. Święci głoszą Jego cnoty wśród przejawów Bożej mocy. Nie musisz wierzyć nam na słowo, sprawdź to sam. Miłość, miłość nie zna granic. Jezus pozwolił się zabić. Rycerzem światła jest i świeci pośród nocy. Święci głoszą Jego cnoty wśród przejawów Bożej mocy. Nie musisz wierzyć nam na słowo, sprawdź to sam. Świętego Ducha moc dziś towarzyszy mi. On mieszka we mnie, wszystko mogę zrobić w Nim. Upragniony świt nastał, kiedy Boży Syn moje grzechy zmył.
Uczniowie narzekali, gdzie ten happy end. Pana ukrzyżowali, to już trzeci dzień. Nie wiedzieli, że to był właśnie jego cel, wiarą złamać śmierć. O, ale gest, Bóg dał Syna za mój grzech, Jego drogocenna krew, raz przelana wciąż uświęca, wyrwał mnie z bezlitosnych diabła rąk, w moim sercu zajął tron, Jego wielbię, przed Nim klękam. O, o, Jego drogocenna krew, raz przelana wciąż uświęca. Jezusa miłość co dzień towarzyszy mi. Choć mogłam sama, wolę z Nim przez życie iść, świadczyć o tym, że śmierci wyrwał mnie. Jestem solą, jestem solą. O, ale gest, Bóg dał Syna za mój grzech, Jego drogocenna krew, raz przelana wciąż uświęca, wyrwał mnie z bezlitosnych diabła rąk, w moim sercu zajął tron, Jego wielbię, przed Nim klękam. O, Jego drogocenna krew, raz przelana wciąż uświęca. O, ale luz, z nim mam siłę żyć i czuć. Odszedł z duszy dawny chłód, Jego wielbię, przed nim klękam. Wyrwał mnie z bezlitosnych diabła rąk, w moim sercu zajął tron, Jego wielbię, przed nim klękam. O, Jego drogocenna krew, raz przelana wciąż uświęca. O, ale gest, Bóg dał Syna za mój grzech, Jego drogocenna krew, raz przelana wciąż uświęca, wyrwał mnie z bezlitosnych diabła rąk, w moim sercu zajął tron, Jego wielbię, przed nim klękam. O, Jego drogocenna krew, raz przelana wciąż uświęca.
Mam obietnic cały stos, cuda oraz znaki i przetarte szlaki, które przeszedł sam Jezus Chrystus Pan. Biegnę, a wszystko to, co mam, to z krzyża ratunek i jeden kierunek. Wznoszę się jak ptak, a śpiewam sobie tak. Wszystko to, co mam, wszystko to, co mam, to łaska z nieba, nic więcej nie potrzeba. Porzuciłam świat, zakłamany świat, już nie zawrócę, znalazłam mego Stwórcę. Ruszam drogę z Bogiem, dość mam przeznaczenia, po co zwlekać, czekać, gdy się nic nie zmienia. Stara mądrość mówiła, nie zmarnuj oferty zbawienia. Drży w posadach cały świat, ze strachu, że na ziemi coś się nagle zmieni, ktoś potrząśnie nią. Z którejś z czterech stron sam Pan chciałbyś pewność miał, co się z tobą stanie, gdy koniec nastanie. Zapłacił za błąd i powiedział chodź. Wszystko to, co mam, wszystko to, co mam, to łaska z nieba, nic więcej nie potrzeba. Porzuciłam świat, zakłamany świat, już nie zawrócę, znalazłam mego Stwórcę. Ruszam drogę z Bogiem, dość mam przeznaczenia, po co zwlekać, czekać, gdy się nic nie zmienia. Stara mądrość mówiła, nie zmarnuj oferty zbawienia.
Wszystko to, co mam, wszystko to, co mam, to łaska z nieba, nic więcej nie potrzeba. Porzuciłam świat, zakłamany świat, już nie zawrócę, znalazłam mego Stwórcę. Ruszam drogę z Bogiem, dość mam przeznaczenia, po co zwlekać, czekać, gdy się nic nie zmienia. Stara mądrość mówiła, nie zmarnuj oferty zbawienia. Mam obietnic cały stos, cuda oraz znaki i przetarte szlaki, które przeszedł sam Jezus Chrystus Pan. Biegnę, a wszystko to, co mam, to z krzyża ratunek i jeden kierunek. Wznoszę się jak ptak, a śpiewam sobie tak. Wszystko to, co mam, wszystko to, co mam, to łaska z nieba, nic więcej nie potrzeba. Porzuciłam świat, zakłamany świat, już nie zawrócę, znalazłam mego Stwórcę. Ruszam drogę z Bogiem, dość mam przeznaczenia, po co zwlekać, czekać, gdy się nic nie zmienia. Stara mądrość mówiła, nie zmarnuj oferty zbawienia. Drży po sadach cały świat, ze strachu, że na ziemi coś się nagle zmieni, ktoś potrząśnie nią. Z którejś z czterech stron. Sam Pan chciałbyś pewność miał, co się z tobą stanie, gdy koniec nastanie. Zapłacił za błąd i powiedział chodź. Wszystko to, co mam, wszystko to, co mam, to łaska z nieba, nic więcej nie potrzeba. Porzuciłam świat, zakłamany świat, już nie zawrócę, znalazłam mego Stwórcę. Ruszam drogę z Bogiem, dość mam przeznaczenia, po co zwlekać, czekać, gdy się nic nie zmienia. Stara mądrość mówiła, nie zmarnuj oferty zbawienia.
Wszystko to, co mam, wszystko to, co mam, to łaska z nieba, nic więcej nie potrzeba. Porzuciłam świat, zakłamany świat, już nie zawrócę, znalazłam mego Stwórcę. Ruszam w drogę z Bogiem, dość mam przeznaczenia, po co zwlekać, czekać, gdy się nic nie zmienia. Stara mądrość mówiła, nie zmarnuj oferty zbawienia. Kochani, ode mnie parę słów w, treść, w celu wyjaśnienia treści tej piosenki. Ja zaśpiewałam w drugiej zwrotce takie słowa. Drży w posadach cały świat, ze strachu, że na ziemi coś się nagle zmieni. Sam Pan chciałbyś pewność miał, co się z tobą stanie. Słuchajcie, jest pewien mit w społeczeństwie, który mówi, nigdy nie możesz być do końca pewien, co się, co, co się z tobą stanie po śmierci. Nigdy nie możesz być do końca pewien, na ile pójdziesz do czyśćca, czy do niego pójdziesz, czy pójdziesz do nieba, czy do piekła. A ja wam powiem, że był taki człowiek opisany w Piśmie Świętym, w Ewangelii, któremu Jezus powiedział, będziesz ze mną dzisiaj w raju. I to wcale nie był najpobożniejszy człowiek, który wtedy chodził po ziemi. To był przestępca, który za swoje winy wisiał na krzyżu. Co takiego się stało i co takiego dotknęło Jezusa, że Jezus mu powiedział, dzisiaj będziesz ze mną w raju. Temu, którego świat chciał wyrzucić. Tego, którego świat chciał, chciał się pozbyć, bo wydawał się tak bardzo niebezpieczny i pewnie był. Co takiego ujęło Jezusa w tym człowieku, że Jezus go zaprosił tego dnia do raju? Wiecie, ja kiedyś jeszcze bardzo chciałam usłyszeć od Jezusa takie słowa. Myślałam, że tylko wybrany może to usłyszeć. Ale ten przykład tego człowieka pokazuje nam, że skoro największy przestępca może to usłyszeć, to każdy może od Jezusa usłyszeć, usłyszeć słowa będziesz ze mną w raju. Co trzeba zrobić? Idźmy za instrukcją tego oto przestępcy. Co on zrobił? Wiecie, ta historia jest bardzo krótka i smutna, ale dobrze się kończy. Koło Jezusa po jednej stronie się, wisiał na krzyżu jeden przestępca, po drugiej drugi. Jeden się z niego wyśmiewał, a drugi powiedział, my tu słusznie wisimy na tym krzyżu, ale ten Jezus nie uczynił nic złego. Jezu, poprosił, zwrócił się do Jezusa, Jezu, pamiętaj o mnie, jak wejdziesz do swojego królestwa. I to wystarczyło, żeby on usłyszał od Jezusa te słowa, dziś będziesz ze mną w raju. Co ten człowiek zrobił? Po pierwsze przyznał się do tego, że jest grzesznikiem. Powiedział, słusznie wiszę na tym krzyżu.
Po drugie, uznał Jezusa Chrystusa jako Syna Bożego. I powiedział: pamiętaj o mnie, jak wejdziesz do swojego królestwa. Każdy z nas dzisiaj może od Jezusa usłyszeć: będziesz ze mną w raju. Wystarczy, że uznasz siebie za grzesznika i Jezusa za Syna Bożego, który przyszedł tu na ziemię po to, żeby umrzeć w zamian za nas, za, za nasze grzechy. Za moje, za twoje, to wystarczy przed Bogiem. Bóg ci daje przebaczenie jako dar.
Dobry.
Tylko musisz w to uwierzyć.
Dobry. Niech da. Ja za dużo wziął, bo ja żonkę zostawił tam.